Cześć. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak odpuścić kontrolę. Jeśli jesteś kontrolerem, kontrolerką i kochasz, jeśli wszystko w życiu dzieje się dokładnie po Twojej myśli, ale jesteś już tym zmęczona, zmęczony, to to wideo jest właśnie dla Ciebie. Dwa słowa o mnie. Mam na imię Agata i po czterdziestce wywróciłam swoje życie do góry nogami, zarówno to prywatne, jak i zawodowe, i dzisiaj wspieram kobiety i mężczyzn w ich transformacjach. I skąd w ogóle to wideo o odpuszczeniu kontroli? Miałam ostatnio ogromną przyjemność wystąpić w moim poprzednim miejscu pracy, w ministerstwie, w którym pracowałam przez kilka lat, zanim porzuciłam etat po to, żeby założyć swój własny biznes coachingowo-terapeutyczny. I podczas tego wystąpienia pojawił się właśnie wątek kontroli. I tak, słuchajcie, jak siedziało chyba blisko sto osób na sali, to jak mówiłam o tej kontroli, to nagle wszyscy zaczęli kiwać głowami. <laughs> Okazało się, że większość osób na sali doskonale ten temat zna. I stąd pomysł na to wideo. Pomysł to na, na to wideo jest również z mojego własnego życiowego doświadczenia. Jeśli jesteś ze mną na kanale, to wiesz, że każdy film jest oparty na moim doświadczeniu. Nie dzielę się tutaj z Tobą niczym, czego sama nie doświadczyłam. I również to kontrolowanie bardzo było moje. Przez długie, długie lata ja kontrolowałam wszystko i wszystkich. Wszystko musiało być po mojej myśli, tak jak ja chciałam. Ja oczywiście zrobiłam, robiłam wszystko najlepiej. No oczywiście byłam e, perfekcjonistką i Zosią Samosią. Ręka do góry, kto też tak ma. Myślę, że wielu, wiele z Was. I czy to było dobre życie? No niezłe. Czy ja osiągałam to, co chciałam? Czy realizowałam te swoje cele? Teraz w ogóle trochę nie lubię tak mówić o tym osiąganiu celów, ale na potrzeby tego wideo i opowieści o tamtej mnie tak powiem. Tak, osiągałam. Tylko pytanie, jakim kosztem? I dlatego też na samym początku tego wideo mówiłam o tym, że może już się czujesz tym zmęczona, zmęczony. Może warto to odpuścić. I opowiem Ci dzisiaj o takich dwóch poziomach. Chciałabym powiedzieć o dwóch poziomach odpuszczenia. I to pierwsze odpuszczenie będzie na takim bardzo namacalnym, codziennym, życiowym poziomie. W drobnych, codziennych sprawach.
Ale jest jeszcze odpuszczenie przez duże O. Możesz to nazwać poddaniem się. Z angielskiego to jest surrender, takie trochę lepsze słowo, ciężko mi znaleźć polski odpowiednik. Czyli o tym, żeby zaufać życiu. Zaufać temu, że jest coś większego od ciebie i że to cię może poprowadzić. I ty, że nie musisz wszystkiego sama, wszystkiego sam. I że może właśnie to odpuszczenie poprowadzi cię w miejsca, o których dzisiaj nawet nie marzysz. No dobra, to przechodząc do tego pierwszego poziomu codziennego. On jest też ważny, bo dzięki temu może po prostu będzie Ci się żyło troszkę lżej, trochę łatwiej. I może myślisz, że ja nagle teraz tutaj dam Tobie jakąś receptę magiczną, że jest jakieś zaklęcie, które spowoduje, że Ty nagle z dnia na dzień tę kontrolę odpuścisz. Tak nie będzie. <laughs> To jest praca. Systematyczna praca. Tak jak ćwiczysz mięśnie na siłowni, tak samo tutaj potrzebujesz nad tym regularnie pracować. I opowiem Ci, jak ja zaczęłam nad tym regularnie pracować. Do tego potrzebna jest ogromna świadomość, ale wierzę, że jeśli jesteś u mnie na kanale i oglądasz to wideo, to już ją masz. <laughs> Czyli potrzebujemy trochę uważności, trochę świadomości i trochę chęci, żeby zmienić stare nawyki w nowe. Jak to wygląda na konkretnym przykładzie? Powiem Ci o swoim, takim drobnym, prostym, zwykłym przykładzie. Ja byłam do tego stopnia perfekcjonistką, że musiałam mieć idealnie wszystko w domu. I nie byłam w stanie siedzieć sobie spokojnie na kanapie i na przykład czytać książkę, jeśli stały brudne naczynia w zlewie, niezmyte czy też nie wstawione do zmywarki. Ale gdy na tej swojej drodze rozwoju zaczęłam rozumieć, że no, to mi nie służy, bo efekt jest taki, że jestem przemęczona, wściekła na wszystkich dookoła, a potem jeszcze na siebie. <laughs> To mówię, dobra, no to trzeba coś zmienić. I to jest ten, ten moment, kiedy masz tę świadomość, potrzebuję coś zmienić. Potem dochodzi do tego odrobinę uważności. Czyli na przykład siedzisz na kanapie, widzisz te naczynia w zlewie i zauważasz, kurczę, już bym wstała, poszła i tam zaczęła zmywać te naczynia, czy tam je do zmywarki wstawiać. Ale myślisz sobie, nie mam siły, nie mam ochoty. Jestem zmęczona, jestem zmęczony, potrzebuję w tej chwili odpocząć. To jest właśnie ta świadomość i ta uważność, że ty to w ogóle zauważasz.
Że jedziesz jakimś starym nawykiem, który ci nie służy. Bo wiesz, że jak posiedzisz na tej kanapie i trochę odpoczniesz, to będziesz się lepiej czuła i będziesz się lepiej czuł. Ale sama świadomość i uważność nie wystarczy. Potrzebujesz jeszcze zmienić ten nawyk. Czyli wykonać kolejny krok, czyli po prostu nie wstać. I uwierz mi, że jak ja postanowiłam, że przestanę być właśnie tą perfekcjonistką i tym control freakiem, to te początki to była masakra. Bo ja siedziałam na tej kanapie i widziałam te naczynia i już miałam świadomość i uważność, że ej, jestem zmęczona, nie chcę tam wstać tego robić, potrzebuję odpocząć. Ale nawyk stary silny jest. Więc siedziałam, niby coś czytałam albo coś robiłam, a wcale tego nie robiłam, bo myślałam o tych naczyniach. Ale nie wstanę. Mówię, nie wstanę. I siedziałam. I wiesz, za pierwszym razem będzie ci trudno czegoś nie zrobić. Oczywiście ja posługuję się jakimś banalnym przykładem naczyń, ale to możesz przełożyć na każdy inny przykład w życiu. Za drugim razem będzie ci trudno, za trzecim razem będzie ci trudno, ale za każdym kolejnym będzie ci łatwiej. Aż w końcu stwierdzisz w ogóle, to będzie w ogóle dla ciebie luz kompletny. Że ty nie musisz tego robić. Teraz. Że możesz to zrobić później, albo może ktoś inny może to zrobić. Co? Zosie samosie? Może ktoś inny to zrobić? <laughs> Może. I to jest taka codzienna, drobna praca. Odpuszczaj, odpuszczaj, odpuszczaj. Bo my tak cały czas jedziemy przez to życie w tym spięciu. Zobacz, jak kontrolujesz wszystko i wszystkich dookoła, to ile ty masz rzeczy na głowie? Jak tobie jest ciężko, jak ty jesteś wiecznie w spięciu i w stresie. Potrzebujesz tego? Jakiś czas temu prowadzę taki program online yy, i umówiłam się z jedną z uczestniczek tego programu na sesję indywidualną. Ja tak trochę nie bardzo czułam, bo tam dużo pracy, bardzo dużo zostało wykonane, tak, ale ona chciała, dobra, robimy sesję, robimy sesję, dobra, robimy sesję. Ale jak ja ją zobaczyłam, jak ona przyszła na tą sesję, to ona była w-, tak zmęczona, tak to było widać po jej twarzy, że jest taka zmęczona. I ja mówię, no moja droga, twoja dzisiejsza sesja, twoja dzisiejsza lekcja polega na odpuszczeniu. Teraz ten czas, który był przeznaczony na naszą sesję, ty usiądziesz w ogrodzie, bo akurat ma dom z ogrodem szczęściara, i będziesz robić nic. No jak to nic? Nie, nie to, że wykorzystasz ten czas na to, żeby wstawić pranie, ugotować obiad i coś tam jeszcze zrobić w ogródku, tylko będziesz robić nic.
I myślisz sobie, banalne, serio? Umiesz przez godzinę robić nic? I to jest, słuchajcie, takie odpuszczanie w drobnych, codziennych sytuacjach. Uważność, świadomość, czy ja naprawdę tego chcę, czy ja mam na to w tej chwili siłę. Czy może ja tego w tej chwili nie mogę zrobić? Lepsze będę, jeśli odpocznę. I potem za tą uważnością, za tą świadomością, którą wierzę, że masz, zmiana nawyku, zmiana zachowania. Zachowaj się inaczej, zrób inaczej. I pomału, pomału, pomału to spięcie i kontrolowanie i potrzeba ogarniania wszystkiego i wszystkich dookoła zacznie odpuszczać. To pomału, pomału, pomału zacznie być prawdziwie Twoje. Nie wierz mi na słowo, sprawdź to. Ja, słuchajcie, przez lata wszystko musiało być po mojemu. I przez to nie pozwalałam dziać się rzeczom, które być może były lepsze. Dla mnie lepsze. Bo musiało być tak, jak ja sobie w tym momencie danym wymyśliłam. Opowiem Ci inny taki przykład. Też prosty. Ale być może też odnajdziesz kawałek siebie w tym. Dwa lata temu mieliśmy jechać z moimi synami, ja i moi dwaj synowie, na wakacje. I moi synowie wymyślili, że oni by chcieli jechać na tak zwane, jak to mówi moja siostra, all excuse me, do Turcji. No ja w ogóle jakoś, wiecie, nie czułam tego. Ale mówię, no dobra, no dzieci chcą, no to może trzeba pojechać, tak? No i zaczęłam szukać tych wakacji w Turcji. Kompletnie mi nie szło. Kompletnie mi nie szło. Tutaj gdzieś się nie mogłam dodzwonić na jakąś infolinię, tu się okazało, że się cena w ciągu dwóch godzin zmieniła. Ale ja już wtedy byłam na tej drodze rozwoju. Co bym zrobiła wcześniej? Co moja stara, kontrolująca, perfekcyjna Agata by zrobiła? Skichałabym się, a znalazłabym te wakacje. Spędziłabym nie wiem ile godzin, szukając właściwej oferty. Na koniec oczywiście byłabym zmęczona i wściekła, ale bym znalazła. Postawiłabym na swoim. Znalazłam, no znalazłam. Miałabym wakacje? Miałabym. Czy najlepsze z możliwych? Nie wiem, pewnie nie. Ale już całe szczęście, tak jak mówię, byłam na tej drodze rozwoju i mówię sobie, no nie. No nie, skoro mi nie idzie, to może jest powód, dla którego mi nie idzie. I może trzeba odpuścić. I jak trochę poszukałam i mi nie szło, to mówię, dobra, odpuszczam to. Jak Scarlett O'Hara yy, w Przeminęło z wiatrem, pomyślę o tym jutro. Puściłam to całkowicie. Możesz tak zrobić? Umiesz tak zrobić?
Zobacz, że jak coś Ci nie idzie, to może nie dlatego Ci idzie, że świat jest złośliwy i ludzie są złośliwi, tylko dlatego, że ma Ci nie pójść. Bo może czeka na Ciebie coś innego, lepszego, a Ty jeszcze na dzisiaj nie widzisz tej możliwości. Odpuść, zostaw, daj temu chwilę przestrzeni i czasu i zobacz, co się zadzieje. I co się zadziało z tymi moimi wakacjami? Słuchajcie, wstałam sobie, odpuściłam, wstałam rano, mówię, ej, przecież ja chciałam swoje marzenia realizować podróżnicze, a nie jechać do Turcji na all, all inclusive. Wzięłam taką kartkę, miałam listę krajów, które chciałabym zobaczyć. Na pierwszym miejscu była Estonia. Mówię, wow, czemu nie do Estonii? Weszłam na stronę lotu, okazało się, że są w ogóle za śmieszne pieniądze bilety lotnicze. I pojechałam na super wakacje. Spędziłam cudowny czas w pięknym kraju, bardzo skandynawskim, a ja kocham te skandynawskie klimaty. Puste plaże. Zobacz, jaka przepiękna możliwość otworzyła się przede mną w momencie, gdy odpuściłam. Gdy powiedziałam, nie muszę, nie, mm, nie będę na siłę, cholera, szukać tej oferty do Turcji. Nie będę. Odpuszczam. Jeszcze kilka lat wcześniej bym tego nie odpuściła. Bym powiedziała, no, co ja nie znajdę oferty do Turcji? Jestem pewna, że masz masę takich historii ze swojego życia, kiedy coś ci nie idzie, ale ty się zawzięłaś, zawziąłeś i ja uh, osiągnę. Zrobię. I może nawet to robisz. Tylko pytanie, jakim kosztem? I czy to jest naprawdę to, czego pragniesz? No dobra, to już trochę wiesz, jak odpuszczać na tym takim codziennym, zwykłym poziomie, w drobnych, małych rzeczach. Pamiętaj. Świadomość, uważność, zauważ, że chcesz już iść w tą kontrolerkę, w tego kontrolera. Już, a pomimo tego, że wiesz, całe ty, całe ciało ci mówi, nie, nie chcę tego, jestem zmęczona, nie mogę teraz, póź- później. Ale idziesz, zauważ to i zmień to. Zacznij robić inaczej. Zacznij robić inaczej. Raz, drugi, trzeci, piąty wejdzie ci w nawyk. I tak pomału odpuszczaj, odpuszczaj, odpuszczaj. Będzie ci się łatwiej żyło, lepiej. I tak jak mówię, nie, nie wierz mi na słowo, sprawdź. No dobra, ale co z tym odpuszczaniem, które nazwałam tak symbolicznie przez duże O, na takim wyższym poziomie? To przyszło do mnie właśnie razem z tym moją całą drogą. Niektórzy mówią rozwoju duchowego, ja w ogóle nie, nie lubię tego słowa, bo duch nie potrzebuje rozwoju. Na drodze mojego, nie wiem, rozwoju po prostu nazwijmy to, albo wzrostu.
Mojej przemiany, mojej transformacji i filmy o tym, jak medytacja zmieniła moje życie, jak zacząć medytować, są oczywiście na moim kanale, więc jeśli jeszcze ich nie oglądałaś, nie oglądałeś, to serdecznie Cię zapraszam. I to były takie momenty, po prostu nie będę dzisiaj w szczegółach o tym opowiadała, kiedy gdzieś tam sobie po prostu rozpoznałam, że jest jakaś większa siła, że jest coś większego od nas i że polegając na tej sile jest po prostu nam łatwiej w życiu. I jak ja do tego doszłam? Przez kryzys. I niestety <laughs> w większości przypadków, które ja znam, my, żeby właśnie móc zaufać życiu i poddać się trochę tej większej właśnie sile, potrzebujemy walnąć o glebę. W zdecydowanej większości przypadków potrzebujemy walnąć o glebę. Ja na pewno potrzebowałam. I dopiero w momencie, kiedy naprawdę twoje życie rozpada się na kawałki, ty odpuszczasz i mówisz, dobra, pff, ja już nie wiem. Niech się dzieje wola nieba. I nie wiem, jaka jest twoja droga. Być może taka sama, być może ty też musisz walnąć o glebę. Być może już, <laughs> być może już się o tą glebę walnąłeś, walnęłaś. Być może już ten duży kryzys masz za sobą. Ale może nie. Bo wierzę, że można iść tą drogą rozwoju właśnie poprzez kryzys, tak jak ja, ale również poprzez inspirację. Że można się rozwijać poprzez inspirację. I taka jest moja intencja też na to wideo i tak naprawdę na większość filmów na moim kanale, żebyś Ty się zainspirowała, zainspirował do zmiany. Żeby ta zmiana zaczęła się u Ciebie właśnie poprzez inspirację, a nie poprzez ten kryzys. No ale ja musiałam walnąć o glebę. I faktycznie to w momencie, kiedy miałam taki mega, mega ciężki moment w życiu, mówię, dobra, uff, już po prostu nie mam siły tego kontrolować, nie mam siły tego ogarniać, niech się dzieje wola nieba, trudno. I zaczęła dziać się magia. Bo ja zaczęłam pozwalać życiu płynąć. Jest takie, słuchajcie, powiedzenie, nie wiem, kto to w ogóle wymyślił, że yy, jak to było, że z, prąd to, z prądem to tylko zdechłe ryby płyną. I że to tak trzeba pod prąd. Innowacyjnie, pod prąd. I ja, słuchajcie, przez właśnie, <laughs> to, to jest w sumie dobra, dobra metafora, bo ja przez zdecydowaną większość mojego życia płynęłam pod prąd. Czy było mi łatwo? Czy było mi lekko? Czy to było w radości? Nie. I zastanów się teraz dzisiaj, jak ty idziesz przez życie? Pod prąd czy z prądem?
Czy potrzebujesz siłowo wywoływać kolejne zdarzenia po twojemu? Pomimo, że nie idzie, pomimo tego, że wszystkie znaki na niebie i na ziemi pokazują, że nie, to nie ten kierunek, to nie ta droga, to nie ta osoba, ale ty idziesz pod prąd. Dam radę, zrobię, pokażę, bo taki jest mój plan, bo taka jest moja tabelka w Excelu. Czy już odpuściłeś? Czy już odpuściłaś? Tak jak ja. I płyniesz z nurtem życia. I ufasz temu życiu. I bierzesz to, co przynosi, i akceptujesz to, co przynosi. I znowu wracam do tego, czy ja, gdy żyłam tak pod ten prąd, <laughs> realizując te cele z tabelki w Excelu i działając, w kółko działając, czy ja żyłam złym życiem? Nie. Tylko ono nie do końca było moje. A już na pewno nie było lekkie i radosne. A teraz żyję z lekkością i z radością i mogę to powiedzieć z czystym sumieniem i z ręką na sercu. I w momencie, kiedy poddajesz się życiu, i to nie oznacza, że nie działasz, że nic nie robisz, ale to oznacza, że otwierasz się na wszystko, co przychodzi. I jak coś nie idzie, to nie mówisz ola Boga, czemu nie idzie, tylko mówisz, hmm, może to nie ta droga, może czeka mnie coś lepszego. Odpuszczasz i nagle okazuje się, że przychodzi jakaś możliwość, która jest lepsza, o której w ogóle nawet nie pomyślałaś, nie pomyślałeś. I tak, słuchajcie, w moim życiu zaczęły dziać się cuda, dosłownie. Kiedy ja odpuściłam kontrolę, postanowiłam zaufać życiu, sobie, swojemu sercu i życiu, zaczęły dziać się cuda. Zaczęło, moje życie zaczęło przy, przybierać taki scenariusz, którego moja głowa nigdy by nie wymyśliła. I nadal tak jest. I ja płynę z tym nurtem życia. Pozwalam, jestem otwarta na to, co ono przynosi. I wydarzają się niesamowite historie. I opowiadam o różnych tych historiach na swoim kanale i będę jeszcze o nich opowiadać. Dzisiaj tylko taka zajawka, że nie musisz się siłować z życiem. Nie musisz żyć w napięciu i stresie. To nie znaczy, że wiecie, w moim życiu nie ma, nie wiem, trudnych sytuacji. Są. Ej, życie w końcu. Ale ja już takie nie przeżywam, bo nawet jak jest trudno, to wiem, że to jest po coś. Okej, dzisiaj mam trudno, takie to teraz mam. No ale to znaczy, że coś potrzebuję zrozumieć, a za chwilę będzie inaczej. Obserwuję, co mi życie przynosi. Otwieram się na te nowe możliwości. Nie upieram się już, że musi być tak, że musi być czerwone, bo może niebieskie jest dla mnie bardziej właściwe.
Z taką refleksją Cię dzisiaj zostawiam. Zostawiam Cię, zadaj sobie na, na koniec to pytanie. Czy płyniesz pod prąd, czy z prądem w życiu? Czy pozwalasz życiu płynąć? Czy żyjesz w spięciu, w robieniu, w stresie, w napięciu, w listach to do? Czy pozwalasz sobie od, na odpuszczenie? Czy jest w tym lekkość? Czy jest w tym radość? Pomimo tego, że są trudne momenty, pewnie, że są. Ale ogólnie, czy pozwalasz sobie na lekkość i radość i na płynięcie z nurtem życia? Z taką refleksją Cię zostawiam. Jeśli uznajesz ten film za wartościowy, to zostaw łapkę w górę. Jestem bardzo ciekawa też Twojej historii, czy ten moment odpuszczenia kontroli masz już za sobą, czy jeszcze nie. <laughs> Podziel się w komentarzu. No i przede wszystkim zostań ze mną na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.